Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek Barski, IKZEonline Club i dzisiaj w tym filmie chciałem Ci pokazać korzyści płynące z tego, że zaczniesz e, współpracować e, przy programie IKZEonline Club w porównaniu do e, biznesu M L M. Najpierw, żebyśmy mogli te dwa biznesy porównać, czyli biznes związany z rekomendacją IKZEonline Clubu, a biznesem M L M, przyjąłem takie podstawowe założenia. Po pierwsze, wejście w biznes to jest osiemset złotych. Pewnie jak orientujesz się w biznesach M L M, zawsze jest jakiś pakiet startowy, więc żeby były równe szanse, porównujemy podobne parametry. Dlatego też założyliśmy, że osiemset złotych jest zarówno w biznesie dowolnym M L M, jak i w IKZEonline Club pakietem startowym. Dodatkowo do, założyliśmy, że aktywność miesięczna będzie na poziomie trzystu złotych. Co to znaczy? Że w biznesie M L M kupujesz produkt za trzysta złotych, natomiast w biznesie IKZEonline Club pieniądze, które wpłacasz na swoje konto I K Z E, również będą w wysokości trzystu złotych. Założyliśmy również, że będziemy rekomendować nasze biznesy skutecznie dwóm osobom w miesiącu. W systemie M L M założyliśmy system binarny, czyli podpinamy po jednej osobie na nogę lewą i nogę prawą. Natomiast w systemie IKZEonline Club, ponieważ to jest system jednopoziomowy, wszystkie osoby wpinamy pod siebie. I teraz to, co na pierwszy rzut oka daje dużą przewagę biznesowi M L M, to są możliwości, jakie można mieć dzięki przystąpieniu do tego biznesu. Po pierwsze, można zarabiać duże pieniądze. Oczywiście one są duże dla tych, którzy są najlepsi. Tak? Czyli dla osób, które mają typ lidera, przywódcy, potrafią za sobą pociągnąć tłumy, potrafią, e, dobrze, e, i sprawnie działać, mają też dużą determinację do osiągnięcia celu. Mają też w biznesie M L M, e, wycieczki i awanse, czyli wszystkie bonusy związane z tym, że człowiek się rozwija, że buduje organizację, e, że coraz więcej zarabia, również ma bonusy. Ma też możliwość pozyskania dodatkowego dochodu, dochodu pasywnego po kilku latach budowania swojej organizacji, swojej struktury mającej trzy, pięć, dziesięć tysięcy osób, będzie mógł mieć dochód pasywny, czyli nie bezpośrednio z jego pracy będzie wynikać jego wynagrodzenie. No i ta rzecz, którą bardzo często się powtarza, że, e, przystępując do M L M-u, jesteś zawsze z ludźmi, którzy pozytywnie myślą, prowadzisz zdrowy tryb życia. E, no, jest całkiem fajna atmosfera pracy, bo to jest bardziej współpraca, wspieranie się, a nie praca tak jak na zwykłym etacie. Natomiast jeżeli chodzi o biznes IKZEonline, program rekomendacyjno, e, rekomendacyjno-edukacyjny, to tutaj mamy tak, dodatkowe pieniądze dla wszystkich, albo dla większości tak naprawdę, dlatego że mamy bardzo tani produkt, który jest dostępny dla dużej ilości osób i u nas tych bardzo dużych pieniędzy pewnie nie można zarobić, natomiast każdy, wykonując jakąś podstawową pracę, będzie mógł pieniądze, e, zarobić od kilkuset do kilku tysięcy złotych.
Brak wycieczek i awansów. To wynika z tego, że my nie mamy budżetu na to, dlatego że mamy jeden z najtańszych produktów, jeżeli nie najtańszy produkt w obsłudze, który dystrybuujemy dla klientów. Tak? Nam zależy na tym, żeby klient dostawał produkt dobry, firmuje go nasz partner strategiczny, a przy okazji tani w obsłudze. E, nie będziemy mieli też dochodów pasywnych, no bo nie mają się skąd wziąć, tak? Jeżeli budujemy organizacji dużej, w której każdy gdzieś tam pracuje na wynagrodzenie osoby, która jest trochę wyżej, to u nas tego dochodu pasywnego nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowy tryb życia, to pewnie każdy z nas będzie mógł go, e, według siebie, e, przepracować, czy mieć też zdrowy tryb życia, ze względu na to, że będzie zarabiał pieniądze. Jak to wygląda teraz, jeżeli chodzi o pieniądze takie rzeczywiście zarobione, chciałbym Wam za chwilę pokazać, dlatego że jak popatrzymy na możliwości, to M L M daje dużo większe możliwości. IKZEonline Club niestety tych możliwości dużych nie daje. Ale zobaczmy, jak to wygląda na cyfrach. Mam przygotowane tutaj zestawienie związane z cyframi i mam tutaj cały rok pracy przykładowej osoby, która przystąpiła do programu IKZEonline w styczniu, tak samo jak do biznesu M L M. osiemset złotych na wejściu już mamy, e, wpłacone. Teraz przez dwanaście miesięcy płacimy po trzysta złotych. Tutaj korzystamy w biznesie M L M z produktu, czy to będzie krem, czy to będzie, e, napój, czy to będą jakieś, e, dodatkowe, e, środki chemiczne. To wydajemy i je oczywiście, e, używamy. trzysta złotych w IKZEonline Club wpłacamy na nasze konto emerytalne. Co się dzieje po dwunastu miesiącach? Po dwunastu miesiącach, jak sobie zobaczymy, ile kasy jest w kasie, to na naszym koncie I K Z E emerytalnym mamy dwanaście razy trzysta złotych, czyli to jest trzy tysiące sześćset. Do tego mamy wpłacone osiemset złotych wejściowo, minus opłata, która jest jednorazowo pobierana trzysta złotych, bez względu na to, jak długo będziemy ten rachunek prowadzić. Czyli mamy plus trzysta złotych, to mamy cztery tysiące sto złotych na koncie. Dodatkowo dwieście złotych dostajemy wynagrodzenia za wprowadzoną osobę. Dlaczego? Dlatego, że w IKZEonline Club każda osoba, która zarekomenduje kolejną osobę, a założyliśmy, że tych osób będzie dwie, dostaje sto złotych za każdą osobę, która przystąpi. Czyli mamy dwieście złotych wynagrodzenia razy dwanaście, to dodatkowe dwa tysiące czterysta złotych. Łącznie da nam to kwotę sześć i pół tysiąca. sześć i pół tysiąca masz to, co zarobiłeś, plus to, co masz na koncie w IKZEonline Club. Dodatkowo należy dodać, że dostajesz jeszcze zwrot podatku, ponieważ pieniądze, które wpłaciłeś tutaj, dają Ci możliwość zwrotu podatku i to jest kwintesencja rachunku konta I K Z E i tego, co jest bonusem do całego biznesu. Ponieważ wpłaciłeś trzy tysiące sześćset i osiemset wejściowe na starcie, to mamy tutaj razem cztery tysiące czterysta złotych i od tego, jeżeli jesteś na skali podatkowej osiemnastoprocentowej, dostajesz siedemset czterdzieści, e, prawie złotych, e, zwrotu podatku. Czyli zwrot podatku to jest to, co jest jeszcze dodatkową, e, dodatkowym wynagrodzeniem do tych sześciu i pół tysiąca. Czyli masz sześć i pół tysiąca plus zwrot podatku, to daje Ci łącznie ponad siedem tysięcy złotych. Jak to wygląda w biznesie M L M? dwanaście miesięcy, trzysta złotych korzystałeś z produktu, czyli kasy w kasie zero. osiemset, które wpłaciłeś na pakiet startowy, to z osiemset, które przeznaczyłeś na to, żeby poznać produkt, żeby można było częstować potencjalnych partnerów biznesowych. Zarobki za wprowadzenie osoby, ponieważ przeważnie w biznesie M L M jest to dziesięć procent od obrotu wygenerowanego przez osoby wprowadzone. Jeżeli mamy osiemset złotych, wpinamy porówno na lewo i na prawo, to dziesięć procent to jest osiemdziesiąt złotych. Więc przez dwanaście miesięcy wprowadziłeś, e, dwanaście miesięcy wprowadziłeś dwadzieścia cztery osoby, po dziesięć procent masz zapłacone z obrotu, więc łącznie jest to dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Teraz dziewięćset sześćdziesiąt złotych to jest wszystko to, co zarobiłeś, jeżeli chodzi o biznes M L M. Mówimy o Twojej pracy. trzysta złotych, które wydałeś, trzy tysiące sześćset plus osiemset to jest cztery tysiące czterysta złotych. To jest produkt, który skonsumowałeś. Rachunek zero. I teraz jak porównasz sobie biznes M L M, który daje olbrzymie możliwości, do biznesu IKZEonline Club, gdzie dopiero startuje, gdzie masz potencjalnie dziewiętnaście milionów klientów w Polsce, którzy chętnie skorzystają z, e, ulgi podatkowej, którzy może będą chcieli w ten sposób zarabiać pieniądze, to zobacz, co się dzieje. U nas zarobiłeś łącznie ze zwrotem podatku, jakbyśmy popatrzyli w ciągu roku, ponad siedem tysięcy złotych, a w biznesie M L M dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Zadaj sobie pytanie, ile byś zarobił, gdyby tych osób nie było dwie miesięcznie, tylko było na przykład dziesięć czy piętnaście, bo to jest siła internetu. Dlatego też ten film nagrywamy i każda z osób, która będzie z nami współpracować, będzie mogła również nagrywać swoje materiały, po to, żeby zachęcać ludzi do otwierania rachunku I K Z E. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony budują kapitał na emeryturę, czyli kapitał, z którego będą mogli sobie dodatkowe środki wypłacać do swojej emerytury, a z drugiej strony dają możliwość zarabiania pieniędzy. Przy dziesięciu osobach w miesiącu, które się angażują, tutaj dostaniesz aż tysiąc złotych. Pamiętaj jedną rzecz, IKZEonline Club dopiero rusza. Ruszamy teraz właśnie końcem stycznia, początkiem lutego pierwsze osoby się rejestrują. Zachęcam Cię serdecznie, przystąp do nas. Im wcześniej się dołączysz, tym wcześniej zaczniesz zarabiać pieniądze. Więcej szczegółów na w w w kropka i k z e online kropka p l. Zapraszam Cię serdecznie, Darek Barski, IKZEonline Club. Dzięki.